Sponsorem programu jest Orlen.
To twój najlepszy przyjaciel?
Zdecydowanie Łukasz Kaczmarek, z którym jestem w pokoju, z którym od paru lat gram w Zaksie Kędzierzyn-Koźle. I to jest z pewnością chłopak, z którym też rozmawiam rozmawiamy o naszych emocjach. Jako przyjaciele staramy się zawsze sobie pomóc, jesteśmy zawsze gotowi, aby wyciągnąć rękę do tego drugiego.
Dużo was łączy. Mówię o takich cechach charakterologicznych. Czy raczej jesteście jak ogień i woda i wtedy ewentualnie który ogień, a który woda?
Ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że Łukasz jest osobą bardzo emocjonalną, czasami nawet wybuchową. Ja też potrafię taką osobą być, chociaż ludzie mają mnie za spokojnego. Bo staram się być spokojny, ale też jestem osobą, która nosi w sobie silne emocje i czasem nie uda mi się ich utrzymać. Jesteśmy oboje bardzo ambitnymi ludźmi, którzy walczą o swoje i bardzo ciężko pracują, aby zrealizować swoje marzenia. I cieszę się, że właśnie z Łukaszem gdzieś tam grając razem, czy w Zaksie, czy w reprezentacji, osiągając te sukcesy i spełniając marzenia, jesteśmy w tym razem i razem to wszystko przeżywamy.
Sponsorem programu był Orlen.